Jeżeli oglądasz ten materiał, to prawdopodobnie dlatego, że w dalszym ciągu nie jesteś skutecznym spekulantem, czyli zyskownym spekulantem. I ten materiał to chciałbym, żeby był materiał jedyny swego rodzaju na moim kanale. Materiał, w którym utwierdzę cię w przekonaniu, że 90% rzeczy, które prawdopodobnie robisz na rynku, jest debilizmem i nie ma sensu. I w ogóle bez żadnych pierdoletów przechodzimy od razu do meritum, bo ja nie chcę tracić waszego czasu, nie chcę tracić swojego czasu, także lecimy z koksem. Moi drodzy, pierwsza i najważniejsza rzecz. Jeżeli szukasz jakichkolwiek dróg na skróty, jeżeli szukasz jakichkolwiek grupek, nie wiem, złotych strategii, złotych grali, czegokolwiek, co możesz kupić i co myślisz, że doprowadzi cię do tego, że będziesz zyskownym spekulantem, to przestań to robić, bo żadna z tych rzeczy cię nie doprowadzi do tego. W ogóle musisz zmienić myślenie, że jest cokolwiek, co ty możesz teraz kupić i co nagle sprawi na pstryknięcie palca, że o, już potrafię, już nagle umiem, już będę teraz będę zarabiał ogromne pieniądze na rynku. To jest wizja, którą sprzedawali kiedyś wam skamerzy i w dalszym ciągu to robią, którą zachłysnęliście się prawdopodobnie i z takim nastawieniem podchodzicie do tradingu. Niestety, ale takie nastawienie wyjebie was na wrotkach po prostu bardzo szybko i do niczego was nie doprowadzi. I tu przechodzimy od razu do kolejnego podpunktu, czyli do złej percepcji, złego konceptu w ogóle, w jaki rozumiecie rynek, w jaki rozumiecie trading. I może tu jest największy problem. Nie zrozumcie mnie źle, ale większość osób, która zaczyna trading, zaczyna go dlatego właśnie, że myśli o nim w taki sam sposób, jak przedstawili im go skamerzy. I tu jest problem. Możliwe, że trading w ogóle nie jest dla was. I nie chodzi mi tu o to, żeby teraz ludzi zniechęcać, absolutnie nie. Tylko chodzi mi o to, żebyście zrozumieli, czy na pewno trading po prostu jest dla was. Dlatego, że jeżeli myślicie, że to jest rodzaj jakiejś zabawy, w którym pokaże się wam buy and sell w danym momencie, wy tylko klikniecie sobie buy, sell i mamy i sprawa załatwiona, umywacie rączki, to naprawdę wyłączcie ten materiał i dajcie sobie z tym spokój, bo <laughs> to tak nie działa. I ja wiem, że to są prozaizmy dla wielu osób, które to oglądają, natomiast są w dalszym ciągu osoby, które myślą, że tak to będzie działać. Że wy będziecie widzieć wielki po prostu przycisk buy and sell nad daną świecą i czy innym wykresem, bo to już naprawdę teraz to już tego jest multum i to wszystko. Nie, moi drodzy, to nie ma znaczenia. Kolejna sprawa, o której warto stwierdzić, to są teraz bardzo popularne te bookmapy, heatmapy, generalnie order flow i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często w moich komentarzach pojawiają się pewnego rodzaju zarzuty do mnie, że ja nie rozumiem, co ja robię, jak wchodzę w pozycję, bo nie mam order flow, bo nie mam bookmapy i nie widzę. Moi drodzy, jak nie wiesz, do którego miejsca idzie rynek, w którym miejscu, do którego miejsca rynek zmierza i wycena zmierza, to se możesz wsadzić ten order flow totalnie w dupę.
To nie ma znaczenia. Nie ma to kompletnie znaczenia. Jeżeli nie wiesz, gdzie rynek idzie, to żaden order flow ci kompletnie nic nie da. Kompletnie ci nic nie da. I to tyle, moi drodzy. To są rzeczy, które są dodatkowe, <laughs> natomiast one nie zmieniają kontekstu, nie zmieniają biasu, który musicie sami sobie nauczyć wypracowywać i znaleźć go na rynku. To nie jest, moi drodzy, tak, że znowu nagle pojawi się jeszcze lepiej opakowany order flow z RSI-em w dupie, z MACD na czole i po prostu sprzedany wam za $500 i kolejne pytania do mnie na Instagramie. Prej, prej, a to działa? Moi drodzy, wiecie, co działa na rynku? Działa na rynku przede wszystkim samodyscyplina i jedna strategia, zbacktestowanie tej strategii, trzymanie się tej strategii niczym Ferdynand Kiepski, Halinki Kiepskiej i po prostu tyle. To działa na rynku. Dlaczego? Bo sam to robię od 2 lat i sam to testuję i cały czas to backtestuję i sprawdzam i to jest jedyna rzecz, która kiedykolwiek mi zadziałała. To nie szukanie i nie zmienianie codziennej strategii. I ja wiem, że to się wydaje wręcz paradoksem, natomiast gwarantuję wam, że 90% osób, która jest na rynku, nie potrafi tego zrobić. Nie potrafi siedzieć przy jednej strategii, trzymać się tej jednej strategii i jej nie zmieniać. 90% osób tego nie potrafi. O tym pisał Mark Douglas, o tym pisało wielu zresztą innych ludzi, którzy są naprawdę godni uwagi, szczególnie ich literatura. To są ludzie, którzy badali skutecznych traderów. I wszyscy skuteczni traderzy to są traderzy, którzy wiedzą, kiedy nie mają racji i kiedy mają rację. I wchodzą na rynek, widzą, że mają rację, to trzymają pozycję, widzą, że nie mają racji, to ją kurwa zamykają. Pół łeb rozwalony, nie? Jak może to tak działać? Niesamowite, prawda? No, działa. Moi drodzy, więc ja wiem, że ten film może zdawać się mi materiał bardzo mocno agresywny, bardzo mocno w pewnego rodzaju, wiecie, mocny w przekazie, natomiast musi taki być. Bo albo się, moi drodzy, obudzicie, albo po prostu będziecie tkwić w tym po prostu kółku spierdolenia, w tym kółku, w którym po prostu będziecie się kręcić jak chomik, w tym kółku, w którym będziecie wpadać po prostu w pułapki skamerów, cały czas codziennie będziecie wstawać i myśleć sobie, kurde, na pewno jest jakiś złoty graal, na pewno jest jakaś złota strategia, której ja nie rozumiem. Nie. Na początku to wy w ogóle nie rozumiecie podstaw i to jest kolejna rzecz. Zanim rzucicie się na cokolwiek, wchodzicie na Baby Pips, macie tam darmowe kursy po angielsku, bo po angielsku trudno, weźcie sobie Google Tłumacza, podziałajcie, mamy naprawdę XXI wiek, moi drodzy, 2023 rok. Język angielski to jest must have, nawet jak już pracujecie praktycznie w Żabce czy gdziekolwiek, co nie jest w żaden sposób uwłaczające, tylko chcę pokazać, że w miejscu, w którym nie ma stosunkowo się jak ciężko dostać, bo mam znajomych, którzy od tak się tam dostali do pracy, już czasami trzeba znać angielski. Więc, moi drodzy, to nie jest tak, że wiecie, te informacje podstawowe są przed wami ukryte, one są wszędzie za darmo na YouTubie.
Wszędzie za darmo w internecie. Tylko podstawy musicie na początku się wyuczyć, a nie, że wy po prostu będziecie mieli problem ze swoim własnym ego. Będziecie tak jak niektórzy moi znajomi wbijali się na rynek i myśleli, że po prostu wyżej sracie niż dupę macie i jesteście tacy zajebiści i nikt nie ma racji, tylko wy macie rację i wasze zajebiste przeczucie, bo wam babcia was poklepała po główce i powiedziała, no wy jesteście tacy przystojni, wy wszystko rozumiecie, jaki on jest mądry. Moi drodzy, na rynku to nie ma znaczenia. Rynek ma was w dupie. Nieważne ile razy to będę powtarzał, ale muszę powtórzyć to jeszcze pewnie z 15 tysięcy razy. Rynek ma was w dupie. Rynek w żaden sposób nie chce wam ani zrobić na złość, ani nie chce wam zrobić dobrze. Niestety, moi drodzy. Rynek to jest miejsce, które po prostu jest i struktura wyceny, która pojawia się na rynku, po prostu się pojawia. I niestety, ale z waszej perspektywy dla 99,999% osób nie wpłyniecie na tą strukturę wyceny na eurodolarze, na Nasdaqu, na US 30 w żaden możliwy sposób. To jest coś, co widzicie i nie macie na to żadnego wpływu i możecie tylko szacować prawdopodobieństwo pewnych wydarzeń. I to jest kolejny najważniejszy temat. Jeżeli nie potrafisz skutecznie działać na rynku, to w większości prawdopodobnie dlatego, że nie rozumiesz w ogóle, jak działa skuteczne zarabianie na rynku, skuteczne realizowanie zysków na rynku. Bo nie rozumiesz, że to wszystko jest prawdopodobieństwo, to wszystko jest wróżbiarstwo. I tam niektóre hejterki będą mi pisać w komentarzach, że a mój mentor to w ogóle ma 100% skuteczność. W dupie mam twojego mentora, w dupie mam wszystkich ludzi, którzy po prostu starają się mi udowodnić, że nie mam racji, że rynek to nie jest prawdopodobieństwo. Moi drodzy, gdyby rynek to nie było i granie na rynku, nie wiem, handlowanie jest już zwał jak zwał, nie było prawdopodobieństwem, to statystyka nie byłaby taka, że 90 ponad procent osób traci. Mielibyśmy boty, mielibyśmy piękny świat, w którym każdy może od tak zarabiać na rynku i w ogóle ekonomia by się rozjebała i nic by nie miało sensu. Moi drodzy, nie ma takich rzeczy. Nie ma rzeczy, która zapewni 100% skuteczność na rynku. Coś takiego nie istnieje. Im szybciej do was to dotrze, im szybciej do was dotrze, że to, co widzicie i to, co będziecie robić, jeżeli chcecie być traderami, spekulantami, to jak sama nazwa wskazuje, spekulant to jest osoba, która spekuluje i każdy trader jest spekulantem, bo nie znam jeszcze tradera, który na rynku zarabiałby na tym, co się dzieje wstecz. To są ludzie, którzy przewidują przyszłość, więc niestety, ale zapraszam was w tym momencie do Szkoły Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie, bo będziecie przewidywać przyszłość. I ba, powiem wam więcej, właśnie dla 90% osób przewidywanie przyszłości to będzie niestety druzgocząca rzecz. To będzie rzecz, która wprowadzi was w stany depresyjne, wprowadzi was w stany, które naprawdę mogą być dla was ciężkie, dlatego że tu wszystko leży na was. Tu nie ma żadnego szefa nad wami w tradingu, chyba że pracujecie, nie wiem, w jakimś hedge fundzie, no to wtedy przepraszam, chylę, całuję rączki, tak? Ale moi drodzy, dla <laughs> większości z was to tak nie będzie wyglądać. Jesteście wy i tyle.
I tak bardzo niektórzy chcą tej wolności, którą daje trading, ale pytanie, czy wy jesteście na tą wolność w jakikolwiek sposób gotowi. Pytanie, czy wy jesteście na tą wolność gotowi, bo ta wolność to nie jest rzecz, która jest od tak. To nie jest rzecz, która jest piękna, kolorowa i nagle nie ma nad wami szefa i tak dalej. Nie, moi drodzy, bo wy teraz nie będziecie mogli sobie pójść wieczorkiem z Pawełkiem na piwko i powiedzieć, kurwa, ale mnie ten szef irytuje, ale mnie on wkurwia, ale bym jebnę tą robotą. Nie, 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 moi drodzy, nie ma czegoś takiego. Jesteście tylko wy i błędy, które popełniliście przez was. Albo po prostu przez to, że prawdopodobieństwo wypadnie po takiej stronie. I to tyle. I nie możecie sobie zrzucić winę na cały świat, na szefa, na babcię, na prababcię, na wujka, na ciotkę, bo ojciec, bo matka. Nie ma czegoś takiego tutaj. Nie ma czegoś takiego tutaj. I im szybciej to zrozumiecie, im szybciej do was dojdzie, że moi drodzy, niestety, ale trading to nie jest, bycie skutecznym spekulantem to nie jest miejsce, w którym można iść i wskazać kogoś paluszkiem danego dnia, bo wam nie poszło, tylko wszystko idzie na was. Wszystko idzie na wasz rachunek. I to jest, wiecie, problematyka generalnie większości ludzi, szczególnie na początku, że tak bardzo chcą zachłysnąć się tą wolnością, którą daje trading, ale tak strasznie bronią się przed odpowiedzialnością, która tam leży. Dlatego ja zawsze powtarzam, chcesz nauczyć się skutecznie spekulować na rynku, zacznij to traktować jak swoją firmę, bo tu nagle ludzie zaczynają myśleć troszeczkę inaczej. Weź to konto demo, zrób sobie na tym koncie demo, nie wiem, 10-100 tysięcy i zarządzaj tym tak, jakby od tego miało zależeć twoje życie, twoje przetrwanie, twoje jedzenie, twoje rachunki i nagle zmienia się myślenie. Nagle zmienia się podejście, bo nagle, aha, to ja nagle nie zaryzykuję połowy konta w jednego dnia. Tu mamy problem. To co, ja nagle nie zrobię z 1000 złotych 1 000 000 złotych w przeciągu miesiąca? To jest niemożliwe. No jak? No gdzie? No niestety. No niestety, ale to tak nie działa, moi drodzy. Niestety, ale nie ma magicznego sposobu. No Larry Williams kiedyś zrobił chyba z 1000 dolarów, czy z 10 tysięcy dolarów 1 000 000 dolarów w rok. Ale to jest chłop, który nic nie robił cały ten rok, tylko z całym swoim zespołem spekulował na rynku i jest wybitnym spekulantem, który robi to od kilkudziesięciu lat, więc no niestety, sorry, ale no większość z was na tym poziomie niestety nie będzie. Szczególnie na początku, bo oczywiście w przyszłości, kto wie, życzę wam jak najlepiej i na pewno wielu z was to są przyszli zajebiści spekulanci. Naprawdę trzymam za was kciuki, ale nie trzymam kciuki za debilizm. Za debilizm, który się szerzy wśród młodych spekulantów, początkujących spekulantów, początkujących traderów, którzy myślą, że to po prostu jest tak, że to jest pstryknięcie palca, że nie trzeba włożyć w to żadnej fizycznie pracy, nie trzeba zbacktestować swojej strategii, tylko kupię kurs od jakiegoś TJR-a albo od kogoś innego i to jest wszystko. Wejdę na Discorda, dostaję sygnał, siema. W ogóle, drodzy, Ja nie wiem, czy ja nie zacznę live testować takich Discordów, gdzie będę po prostu tam wchodził i te sygnały testował i robił po pół roku zestawienie, jak rzeczywiście tam te rzeczy wypadają. I to nie chodzi o to, że ja kogokolwiek, czy to TJR-a, czy kogokolwiek chcę tam wytykać palcami, bo to są pewnie też fajni, skuteczni traderzy i tak dalej. To, że sprzedają kursy, ich sprawa, ja tego nie szanuję, dlatego że, no sorry, <laughs> ale kurwa, proszę was, Discordy z sygnałami to na to się jeszcze łapali może ludzie, znaczy dalej się łapią niestety i dalej myślą, że to jest, doprowadzi ich do bycia skutecznymi spekulantami. Moi drodzy, wszystkie tego typu rzeczy to są rzeczy, które mogą wam kiedyś pomóc. Owszem, ja nie chcę teraz tego szkalować, bo to nie jest moje miejsce, żeby tutaj szkalować jakiekolwiek rzeczy kogokolwiek. Ja mam w to wyjebane naprawdę, kto sobie co tam robi, niech se robi co chce. Oczywiście w granicach rozsądku. Natomiast, moi drodzy, to wam w niczym nie pomoże na początku. Niestety, przykro mi, ale to wam w niczym nie pomoże na początku. Możecie się teraz wpieniać i wiecie, tutaj prrr, na klawiaturce mi pisać komentarze i mówić, jaki jestem chujowy i głupi, ale niestety w niczym wam to nie pomoże na początku. Dlaczego? Dlatego, moi drodzy, że to w dalszym ciągu nie załatwi jednej prostej sprawy. Nie wiecie, co robicie na rynku. I tyle. Jeżeli chcecie wiedzieć, co robić na rynku, to powiedziałem to w tym materiale już 15 tysięcy razy. Znajdźcie jedną strategię, która wam odpowiada w jednej sesji, czy to londyńskiej, czy to azjatyckiej, czy to nowojorskiej, trochę tego macie do wyboru. Weźcie tą jedną strategię w tej jednej sesji, backtestujcie ją będąc live na tej sesji, a nie przewijając TradingView i bawiąc się i siema. To nie jest backtestowanie, to jest bawienie się na wykresiku i już teraz będą lecieć i mi pisać w komentarzach, nie, że co ty gadasz, ja tak backtestuję, blablabla. No to zajebiście, backtestuj sobie tak. Natomiast gówno wam to da, niestety. Musicie być tu i teraz, dlatego że ludzie, którzy ruszają tą ceną, będą tu i teraz. I niestety, ale tak to działa. Więc jedna strategia, jedna sesja, backtestowanie tego tu i teraz. I moi drodzy, teraz najważniejsze, to nie jest tak, że wy będziecie sobie siedzieć tydzień czy 2 tygodnie nad tym. To jest tak, że was czeka pół roku, jak nie rok porządnego backtestowania, uczenia się o sobie. Na koncie demo oczywiście. Ja wiem, że dalej są osoby, które będą krzyczeć i szarpać i drapać i po prostu pewnie się już zesrały pod siebie, tak, że aż się ześlizgnęły po prostu z krzesła. <laughs> I już chcą mi napisać, że konto demo nic nie daje, musisz nauczyć się realnych emocji. Moi drodzy, zanim ktoś chce nauczyć się biegać, to musi nauczyć się chodzić.
To jest najważniejsze. A nie wciskanie ludziom głupot, że konta demo są B i jak najszybciej trzeba od nich odejść. Nie, moi drodzy. To jest tylko błąd podejścia. To, że wy macie takie ciągi hazardowe niektórzy i po prostu macie od razu w dupie to i od razu musicie mieć realny pieniądz z tego wszystkiego, nawet nie wiedząc, co robicie, to tylko i wyłącznie znacie, zależy, to tylko i wyłącznie generalnie pokazuje, że nie nadajecie się do tradingu, bo po prostu chcecie wszystko szybko, tu, teraz, bez żadnych przygotowań i tak dalej i to jest po prostu taka głupota, że to przechodzi ludzkie pojęcie. Dlatego jeżeli chcecie zrobić największego fikołka, to zróbcie tego fikołka w postaci takiej, że konto demo, moi drodzy, i następny rok na koncie demo. I traktujcie to poważnie. Jak rok przejdziecie na koncie demo, zyskownie na tym koncie, brawo, naprawdę chapeau bas. Chapeau bas, bo ten rok, w którym wy przejdziecie to zyskownie na koncie demo, z waszą strategią, backtestując to, zapewni wam wystrzał po prostu lata świetlne przed wszystkie osoby, które od 5 lat siedzą, skaczą ze strategii na strategię, słuchają jakichś pierdoletów, idiotów i myślą, że są najlepsi, bo po prostu takim to piękne ego podpowiada. Dobra, moi drodzy, mamy już nie wiem ile, 15-17 minut materiału. Jak ktoś wytrzymał do końca, to chylę czoło. Trzymajcie się i cześć.